Panie rektorze, panie dziekanie, doktor Artur Jurczyszyn dołączył do mojego zespołu dwadzieścia lat temu. Chcę Państwa zapewnić, że dołączenie do kliniki onkologicznej, zwłaszcza hematoonkologicznej, gdzie każdy proces chorobowy w chwili rozpoznania a priori jest rozsianym procesem nowotworowym, jest wielkim wyzwaniem dla młodego człowieka, tak intelektualnym, psychicznym, mobilizującym, wymagającym nie tylko wielkiej wiedzy, oddania, dedykacji, studiowania, ale siły ducha. Pracuję w tej klinice już czterdzieści pięć lat i mogę powiedzieć, że mniej więcej jedna trzecia moich asystentów nie wytrzymała tej presji, ciężkiej pracy, codziennego zagrożenia życia. I otóż doktor Jurczyszyn nie tylko pozostał przez ostatnie dwadzieścia lat w tym zespole, ale kiedy poleciłem mu zająć się jedną z proliferacyjnych hemocytopatii, która dotyczy nie tylko układu krwiotwórczego, ale jest chorobą wielonarządową, dotyczy takich dziedzin chorób wewnętrznych jak choroby metaboliczne, jak nefrologia, jak osteologia, oczywiście hematologia, angiologia. Dotyczyło to szpiczaka mnogiego. I kiedy mu poleciłem zajęcie się tym tematem, nie sądziłem, że dojdzie tak daleko. Jest dzisiaj, proszę Państwa, jednym ze światowych liderów w tej dziedzinie. Należy do International Myeloma Group, gdzie z całego świata, z najlepszych ośrodków jest zaangażowanych dwustu naukowców. On jest jednym przedstawicielem polskim w tym, w tym gronie. Jestem bardzo dumny z tego. Proszę Państwa, ten rozwój nie był łatwy. Rozpoczynaliśmy proces transplantacji szpiku, a więc stosowania wysokodozowanej chemioterapii, aby zmniejszyć ryzyko nawrotu tych ciężkich chorób. I otóż wprowadzenie nowych leków, nie tylko cytostatycznych, ale takich jak inhibitory proteasomu, jak Revlimid, leków, które dzisiaj zastępują tradycyjną chemioterapię antyproliferacyjną. A równocześnie doktor Jurczyszyn był współautorem i realizatorem przeszczepów szpiku około trzystu chorych ze szpiczakiem mnogim, gdzie chorych trzeba poddać wysokodozowanemu leczeniu, które ma charakter mieloablacyjny, niszczący zupełnie szpik z pozostałymi komórkami nowotworowymi i reinfuzja ich własnych komórek macierzystych szpiku w międzyczasie przechowywanych w ciekłym azocie po-, pozwala odbudować hematopoezę. I otóż, proszę Państwa, ta choroba tak w swoim jądrze hematologiczna, ale prawdziwie ogólnointernistyczna, wymaga Ogromnej wiedzy, zaangażowania, a przede wszystkim współpracy z wieloma klinikami. Właśnie kliniką metabolizmu, kliniką nefrologii, kliniką neurologii, ortopedii, chirurgii. I doktor Jurczyszyn okazał się być człowiekiem o ogromnej nie tylko empatii w stosunku do cierpienia pacjenta, ale umiejętności organizowania y, holistycznego, jakby powiedział nasz szef, profesor Aleksandrowicz, leczenia i opieki nad pacjentami, a więc szerokospektralnego, nie tylko y, czysto hematologicznego. Proszę Państwa, doktor Jurczyszyn jest autorem przeszło stu publikacji z współczynnikiem oddziaływania prawie dwieście. Jest członkiem wielu światowych organizacji hematologicznych, American Society of Hematology, European One i wielu polskich. Rozwinął bardzo ważną dziedzinę wertebroterapii, a więc leczenia wspomagającego układ kostny, tak bardzo zagrożony w tej chorobie. Jest świetnym organizatorem. Od sześciu lat organizuje w Krakowie światowe gremia osób zajmujących się szpiczakiem mnogim. Jestem dumny, że został zaproszony do grona liderów w tej dziedzinie i tę wiedzę przekazuje młodszym kolegom, naszym pacjentom, a klinika dzięki temu zyskuje w swoim wymiarze i naukowym, i organizacyjnym. Został niedawno z inspiracji pana dziekana zaproponowany jako jeden z habilitantów naszego wydziału do nagrody ministra nauki. O ile wiem, ten, ten ranking został pozytywnie w stosunku do kolegi przeprowadzony. Panie rektorze, panie dziekanie, szanowni państwo, docent Jurczyszyn, doktor Jurczyszyn jest rzeczywiście postacią w Krakowie znaną, a mir, jakim się cieszy wśród światowego gremium hematologów, jest naprawdę imponujący. Jest również współautorem sześciu monografii dotyczących szpiczaka, zwłaszcza jak żyć z tą chorobą, przeznaczonych dla pacjentów. Organizuje od wielu lat spotkania chorych yy, i po przeszczepie szpiku, i chorych ze szpiczakiem. To jest bardzo ważne, abyśmy nie, nie leczyli tylko somatycznie, ale leczyli również yy, psychosomatycznie, aby ci ludzie wiedzieli i czują się pod opieką doktora Jurczyszyna zaopiekowani i nie tracą nadziei na dalsze życie i dobre jakości życia, mimo że szpiczak jest chorobą nieśmiertelną i przez całe życie chorzy będą mieli z nim do czynienia. Stąd bardzo ważne mieć lekarza, który ma czułe serce, ogromną wiedzę i wielką siłę walki z przeciwnikiem, którym jest choroba szpiczakowa dla naszych chorych. Bardzo dziękuję.